W tym małym europejskim kraju jest największy odsetek ilości startupów na 1000 mieszkańców. Jeden. Co ciekawe, jest także największa ilość wysp. Ponad 1,1 wyspy na 1000 mieszkańców. Ale czy ten mały kraj jest naprawdę taki progresywny? Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj witam Cię z Estonii, która jest jednym z najmniejszych krajów w Unii Europejskiej, ale też jest krajem, który, co ciekawe, ma najmniejsze zadłużenie per capita, jeżeli chodzi o budżet. Tak, Estonia jest krajem, który tak naprawdę jest kochany przez startupy. 1000 mieszkańców na jeden startup albo jeden startup na 1000 mieszkańców to jest o wiele więcej niż średnia europejska, gdzie jest nawet kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców na jeden startup. Nie chcę mówić, jak jest w Polsce, bo to aż ludzkie pojęcie przechodzi. Natomiast startupy uwielbiają Estonię z tego powodu, że tutaj łatwo jest nie płacić podatków, bo jeżeli taki startup zaczyna dobrze zarabiać, to wystarczy, że część swojego dochodu przeznaczy na badania, rozwój albo na zatrudnienie nowych ludzi i od razu państwo zwalnia go z płacenia podatku. Co więcej, wyciąganie dywidendy tutaj też jest bardzo proste, bo jeżeli masz e-rezydencję w Estonii, to dywidenda i twój podatek dochodowy nie przekroczą 25%. A więc odsetek startupów, a także nowoczesność tego państwa pokazują wyraźnie. Europa może być zderegulowana, dlatego że tutaj ustawa o VAT, podatku dochodowym od osób prawnych, a także osób fizycznych jest, uwaga, o ponad 1000 stron krótsza niż w naszej kochanej Polsce. Donald, do roboty, bo Estonia naprawdę nie czeka.